Jest przydatny.
Dobrze, bardzo się cieszę, ale mam tak napisane. Kołczan Czukocki, numer inwentarza MEK. A to przecież pisane było w latach 50.
Tak.
Strasznie dawno. Było to dla mnie ciekawe, bo ja się w ogóle interesowałem tymi odległymi terenami. Nie mogłem nigdzie pojechać, bo się wtedy nie jeździło nigdzie, ale było to, ja byłem zadowolony, że ja to robię. Tylko że ja się dzisiaj tylko dziwiłem, jak ja to dostałem do ręki, że to jest dla mnie bardzo prymitywne, bo ja wielu rzeczy nie umiałem połączyć. Ja nie miałem porównań. I dlatego opisać przedmiot, no opisany jest przedmiot. Nie, czy dobrze, czy źle, to jest inna sprawa. Ja w to nie wchodzę w tej chwili, bo to była egzotyka. Ta egzotyka nie była potrzebna.
Mhm.
Nam nie była potrzebna egzotyka. Nikt się na tym nie znał przecież.
Tak.
Taki but czy inny but to było każdemu obojętne, a już szczególnie w odniesieniu do tych ludów tamtejszych. Ja z nimi żadnego kontaktu nie miałem. Z Rosjanami miałem kontakt taki, jak nas wywieźli, czy gdzieś takiego, ale innych nie. Nie, jak się nie znałem na tym, no, opisywałem według tego, co oglądałem. Ja byłem dobry w etnografii polskiej. A to jest tylko suchy opis taki, jak go tam nazwać, archiwalny, do rzeczy. Bo nic z niego, dla mnie nic z niego nie wynika.
Ale okazuje się, że właśnie ten opis jest tutaj bardzo na miejscu, jest przydatny.
To znaczy, bo on był zrobiony według jakiegoś schematu.
On zadziałał, tak. Tak, solidnie, tak, tak.
Tak wszystko było opisane w miarę możliwości dokładnie. Ale nie na tyle, żeby to mogło służyć za wzór choćby kulturowy. Nie.